Adam Kuruś, witam serdecznie w głównym i ostatnim wydaniu Zako News. 11 luty 2022 roku. Imieniny obchodzą Maria, Lucjan oraz Łazarz. Do końca roku pozostało 323 dni. W poniedziałek, 14 lutego, wypadają walentynki. Wielu zakochanych na całym świecie z niecierpliwością już odlicza dni do ich corocznego święta. Z tej okazji mamy dla Was niespodziankę. Wiersz dla zakochanych. Czyta nasz reporter Eden Rossano.
Je t'aime aujourd'hui, comme le soleil qui brille au-dessus de nos vies à jamais réunies. Je t'aime cette nuit, alors que la lune luit sur tes cheveux d'or, mon ange assoupi. Je t'aimerai demain, embrasserai ta main et entraîner joyeux sur l'éternel chemin.
Dziś ostatni dzień obozu. Nasz reporter zadał kilka pytań naszemu kierownikowi, a prywatnie mieszkańcowi pięknej, malowniczej wioski Liciążna, Sebastianowi Wójcikowi.
Co lubi pan jeść?
Może niektórzy powiedzą, że to niezdrowe, ale bardzo lubię jeść makrojala podwójnego i koniecznie musi być pikantny.
Super. Ulubiony kolor.
A mój ulubiony kolor to kolor niebieski.
Dobrze. Ulubiony sport zimowy.
No chyba jak większość Polaków, a kibicuję polskim skoczkom, więc skoki narciarskie to mój ulubiony zimowy sport.
Ulubiony kanał na YouTubie.
A mój ulubiony kanał na YouTubie, to mogę trochę więcej powiedzieć, bo to jest bardzo fajny kanał historyczny i nazywa się Urywki z życia. Serdecznie zapraszam do subskrybowania i lajkowania i oglądania.
Jak by to na obozie?
Jak było na obozie?
Tak.
Było świetnie. Myślę, że wszystkim się podobało na obozie. Każdy znalazł jakiś fajny warsztat dla siebie, w którym może się rozwijać. Tak jak tu Eli wspaniale prowadzi tutaj wywiad ze mną. Tak myślę, że każdy z Was nauczył się czegoś ciekawego i rozwinął swoje umiejętności.
I plan na lato od
Plan na nadchodzące lato, tak?
tak.
Jakie mam?
Tak.
W sumie to mam plan zostać kierownikiem kilku obozów i Spędzić miło czas w Zakościelu i też Was serdecznie zapraszam do Zakościela w wakacje, a ponieważ oprócz super zimowisk to też dzieją się obozy w Zakościelu latem, na które Was serdecznie zapraszam. Są obozy sportowe, artystyczne, młodzieżowe i dziecięce, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Ja będę w Zakościelu i Was też serdecznie tam zapraszam.
Z kategorii ciekawostki o Polsce. Polska konstytucja była pierwszą w Europie i drugą na świecie. Powstała zaraz po Stanach Zjednoczonych. Henryk Maguński wymyślił walkie-talkie w 1940 roku. Wykrywacz min wynaleziony został przez Józefa Kosackiego w 1941 roku. Najwęższy dom na świecie ma zaledwie 4 metry szerokości. Znajduje się pomiędzy dwoma budynkami w Warszawie. Tarnów to małopolskie miasto, jest miejscem, gdzie najdłużej gości lato. Okazuje się, że wyprodukowanie jednego grosza wcale nie jest warte grosz. Szacuje się, że wybicie jednej monety potrzeba od 5 do 8 groszy. Dziękuję.
Z kategorii żarty, żarciki też. Na lekcji polskiego Jasiu, powiedz nam, kiedy używamy wielkich liter, kiedy mamy słaby wzrok. Pani do Jasia na języku niemieckim. Jak jest tak po niemiecku? Jasiu rozgląda się po klasie. Ja? Brawo, szóstka.
Nauczyciel sprawdza zadanie domowe. Otwórzcie zeszyt. Jagoda, kiedy odrabiasz lekcję? Po obiedzie. To czemu tej pracy domowej nie odrobiłaś? Bo jestem na diecie.
Główne wydanie Zako News przygotowali dla Was Ada, Lena, Stanisław, Daniel, Eden, Adam, Eli i Witek. Serdecznie pozdrawiamy i do zobaczenia latem. Pamiętajcie, można nas oglądać na kanale Proem na YouTubie. Subskrybujcie nas i bawcie się dobrze. Do widzenia.
Do zobaczenia.